Mark Twain. Przygody Tomka Sawyera. Czyta Ireneusz Załóg.
Wiele spośród przygód opisanych w tej książce zdarzyło się naprawdę. Jedną lub dwie przeżyłem sam, reszta była udziałem moich szkolnych kolegów. Huck Finn jest postacią wziętą prosto z życia, tak samo jak Tomek Sawyer, który jednak nie stanowi odbicia jednej tylko postaci, lecz jest kombinacją złożoną z charakterystyk trzech różnych chłopców, których znałem. Tworzą oni jego postać, tak jak odmienne style architektoniczne łączą się w całość jednego budynku. Opisane w tej książce dziwne przesądy były rozpowszechnione wśród dzieci i niewolników na zachodzie Ameryki, w czasie którego dotyczy opowieść, to znaczy trzydzieści lub czterdzieści lat temu. Pomimo że moja książka służyć ma głównie rozrywce dziewcząt i chłopców, mam nadzieję, że nie będą stronić od niej kobiety i mężczyźni, ponieważ częścią mojego planu była próba przypomnienia im, kim byli kiedyś, jak czuli, myśleli i w jakich cudownych przygodach uczestniczyli. Hartford, rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. Autor. Tomek! Żadnej odpowiedzi. Tomek! Żadnej odpowiedzi. Co się stało z tym chłopaczyskiem? Tomek, nic po niu! Starsza pani zsunęła z nosa okulary i wyjrzała sponad nich, lustrując wzrokiem pokój. Potem znów je poprawiła i popatrzyła przez szkła. Niezmiernie rzadko spoglądała na obiekt równie nieistotny jak mały chłopiec przez swoje odświętne okulary, które stanowiły jej chlubę, ponieważ wykonano je nie dla pożytku, lecz dla szyku. Równie wyraźnie widziałaby przez dwie fajerki od kuchennego paleniska. Po chwili wahania powiedziała bez złości, lecz wystarczająco dobitnie, by usłyszały ją meble głuche jak pień, z którego je zrobiono. Niech no ja go tylko złapię! Nie dokończyła, bo już przy ostatnim słowie schyliła się i zaczęła dźgać miotłą podłogę pod łóżkiem, łapiąc oddech po każdym pchnięciu. Wygnała stamtąd jedynie kota. Ani śladu tego urwisa! Stanęła w otwartych drzwiach i powiodła wzrokiem po krzakach pomidorów i liściach bielunia, z których głównie składał się jej ogród. Ani śladu Tomka. Podniosła głos, tak aby słychać ją było na dużą odległość. Tomek! Nic po niu!
Z tyłu dobiegł ją jakiś szmer, to też obróciła się i w tej samej chwili schwytała za połę kurtki przebiegającego obok chłopca. Tu cię mam! Całkiem zapomniałam o tej szafce. Coś tam robił. Nic, nic. A cóż to takiego masz na rękach i na twarzy? Nie wiem, ciociu, ale ja wiem, to dżem, od co? Czterdzieści razy mówiłam ci, że jeśli nie zostawisz tego dżemu w spokoju, obedrę cię ze skóry. Podaj no mi tę witkę. Witka świsnęła w powietrzu. Niebezpieczeństwo było przeraźliwie blisko. O rany, ciociu, tam za tobą! Starsza pani obróciła się, otwierając drogę ucieczki zuchowi, który czmychnął natychmiast. Wdrapał się na wysoki płot z desek i zniknął za nim. Ciotka Poli przez chwilę stała w osłupieniu, po czym roześmiała się dobrodusznie. A niech go licho! Czy ja nigdy się niczego nie nauczę? Tyle razy już mnie nabrał, że powinnam uważać. Ale starzy głupcy to najwięksi głupcy na świecie. Jak to mówią, starego psa nie nauczysz nowych sztuczek. Zresztą, jak mi Bóg miły, toć on co dzień wymyśla nowy fortel. Kto by się w tym wszystkim rozeznał? Dobrze wie, jak długo może grać mi na nosie, póki się nie rozzłoszczę, a i wtedy wie, że wystarczy, by zniknął mi na chwilę z oczu albo mnie rozśmieszył. Od razu się uspokajam i nie mam już serca spuścić mu lanie. Bóg świadkiem, że nie spełniam ja swojej powinności wobec tego chłopca. Jak powiada pismo, rózeczką dziateczki bić będziesz i siebie i jego pogrążam w grzechu i cierpieniu. Diabła ma za skórą, ale toż to syn mojej nieboszczki siostry, biedactwo. I jakoś nie mam serca, by go wybatorzyć. Za każdym razem, gdy puszczam mu płazem jakieś szelmostwo, sumienie mnie piecze. A za każdym razem, gdy weźmie cięgi, serce mi pęka. Tak to już jest, jak powiada pismo, że dni człowieka zrodzonego z kobiety krótkie są i wypełnione troską. Po południu pójdzie na wagary i za karę będę musiała zagnać go jutro do pracy. Ciężko mi skazać go na pracę w sobotę, kiedy inni chłopcy będą odpoczywać, ale nic poń nienawidzi pracy z całego serca, a ja muszę spełnić wobec tego dziecka swoją powinność, bo inaczej stanę się przyczyną jego zguby. Tomek istotnie poszedł na wagary i bardzo miło spędził czas. Wrócił w samą porę, by jeszcze pomóc przed kolacją murzynkowi Jimowi przepiłować kloce drewna i porąbać je na szczapy. W każdym razie wrócił w samą porę, by opowiedzieć mu swoje przygody, podczas gdy ten wykonywał trzy czwarte całej pracy. Młodszy brat Tomka, a właściwie jego przyrodni brat, Sid, uporał się już ze swoimi obowiązkami, ze zbieraniem wiórów, ponieważ był to spokojny chłopiec, pozbawiony zamiłowania do przygód i awantur.
Podczas gdy Tomek jadł kolację i korzystając z okazji podkradał cukier, ciotka Polly zadawała mu podstępne, przenikliwe pytania, które miały go osaczyć i zmusić do demaskujących wyznań. Jako osoba prostoduszna wierzyła w swej niewinnej próżności, iż posiada zdolność subtelnego dociekania prawdy, a swoje najbardziej oczywiste zabiegi uważała za arcydzieła przebiegłości. Zapytała. Tomku, ciepło było w szkole? Tak, ciociu. Bardzo ciepło, prawda? Tak, ciociu. Nie miałeś ochoty popływać? Tomek przeraził się nieco, czując na sobie cień podejrzenia. Spojrzał badawczo na ciotkę Polly, ale jej twarz nie zdradzała niczego. Odparł, nie, ciociu, to znaczy nie bardzo. Starsza pani wyciągnęła rękę, pomacała jego koszulę i powiedziała, ale teraz już ci chyba nie jest za ciepło. Uradowało ją odkrycie, że koszula jest sucha oraz że udało się jej zachować naturę swoich podejrzeń w tajemnicy. Lecz Tomek dobrze wiedział, w czym rzecz. Uprzedził jej następne pytanie. Zmoczyliśmy sobie głowy pod pompą. Moja jest jeszcze mokra. Widzisz? Ciotka Polly zmartwiła się przeoczeniem tego szczegółu. Wtem spłynęło na nią olśnienie. Tomku, ale nie musiałeś odpruwać kołnierzyka koszuli, kiedy moczyłeś sobie głowę pod pompą, prawda? Rozepnij kurtkę. Zakłopotanie zniknęło z twarzy Tomka. Rozpiął kurtkę. Kołnierzyk był mocno przyszyty do koszuli. No, niech Bóg da ci zdrowie. Musiałam się przekonać, że nie byłeś na wagarach i nie poszedłeś popływać. Wybacz mi, Tomku, zdaje się, że źle cię oceniłam, przynajmniej tym razem. Było jej przykro, że zapędziła się w swej podejrzliwości, lecz jednocześnie cieszyła się, że Tomek choć raz okazał się posłuszny. Lecz w tym momencie Sydney powiedział. O ile pamiętam, przyszyłaś kołnierzyk białą nitką, a nie czarną. W rzeczy samej, przyszyłam go białą nitką. Tomku! Ale Tomek nie czekał na dalszy rozwój wypadków. Wybiegając przez drzwi rzucił: Dostaniesz za to, Sidi!